Prowadzisz działalność w internecie? Chcesz wiedzieć, jak zwiększyć swoją sprzedaż bez zbędnych kosztów? Jeśli tak, to świetnie trafiłeś. Posłuchaj historii o Janku, Ani i Marcie, którzy skorzystali z pomocy shopeneo Network. Janek prowadzi internetowy sklep wielobranżowy. Zastanawia się, w jaki sposób dotrzeć do nowych klientów i zwiększyć swoją sprzedaż. Nie chce jednak przeznaczać dużych kwot na marketing, bo nie wie, czy taka kampania będzie skuteczna. Ania prowadzi bloga na temat mody. Pisze ciekawe artykuły, które czyta wielu użytkowników. Do tej pory zgłaszały się do niej różne firmy z prośbą o reklamę, jednak Ania wielokrotnie odmawiała współpracy, ponieważ ich produkty nie zgadzały się z tematyką bloga lub się jej po prostu nie podobały. Marta ma konto na Instagramie z bardzo dużą liczbą obserwujących, ale nie wie, jak monetyzować swoją działalność. Janek, Ania i Marta zarejestrowali się na shopeneo Network. Janek zaoferował dziesięć procent prowizji za sprzedaż swoich produktów, a Ani i Marcie spodobały się produkty, które sprzedaje Janek. Ania napisała ciekawy artykuł na blogu na temat produktów w sklepie Janka i umieściła do niego link. Dzięki temu wiele nowych osób poznało jego sklep i zrobiło w nim zakupy. Marta umieściła na Instagramie zdjęcie w bluzce, którą sprzedaje Janek. Umieściła pod zdjęciem link do jego strony, dzięki czemu Janek znowu pozyskał nowych klientów. Dzięki shopeneo Network Janek zwiększył sprzedaż w swoim sklepie. Ania może wreszcie reklamować produkty, które się jej podobają, a Marta wreszcie zaczęła zarabiać na zasięgach, które tak długo budowała. Ty też możesz być jak Janek, Ania czy Marta. Jeśli prowadzisz działalność w internecie, to właśnie dzięki shopeneo Network dotrzesz do swoich potencjalnych klientów na wiele różnych sposobów. Media społecznościowe, serwisy branżowe oraz hobbystyczne, blogi, a nawet kampanie mailingowe i wiele, wiele innych. Twoje produkty lub usługi będą również promowane w porównywarce cenowej shopeneo kropka com. Będąc reklamodawcą, sam określasz, jaką prowizję możesz zaoferować wykonawcy za sprzedaż swoich produktów lub usług. Osoby promujące Twoje produkty same się do Ciebie zgłoszą. Jako wykonawca Ty sam decydujesz, jaka oferta jest dla Ciebie najkorzystniejsza, mając przy tym do wyboru wiele firm, które chętnie skorzystają właśnie z Twoich usług. Monetyzuj swoją działalność jak jeszcze nigdy dotąd. Zarejestruj się w shopeneo Network i znajdź wielu nowych partnerów biznesowych na przejrzystych zasadach.